I ostatnia rotacja. Wy dostajecie najtrudniejszą składową. Tam, dwa, tum, ta, ta, tam, tam, ta, tum, ta, tam, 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 ta, tum, ta, tam. Super. Wy dostajecie składową. Wy dostajecie składową. I w takim razie testujemy pierwszą grupę. Testujemy drugą grupę. I testujemy trzecią. I próbujemy wszyscy razem. Doskonale, mamy to. Jesteśmy już prawie gotowi. W takim razie przydzielmy sobie jakoś docelowo te składowe. Więc zróbmy tak. Wy będziecie, taką zrobimy grupę i wy jesteście od składowej pierwszej. Następnie troszkę was rozdzielimy i zrobimy sto... Musicie być razem, koniecznie nie musicie być razem. Doskonale. Niszczymy przyjaźnie. W takim razie wy będziecie trzy, trzy, dwa.
I tutaj reszta będzie. I znowu szybki teścik, pierwsza grupa. Druga grupa. Trzecia grupa. Tum, taka, tum, ta, tum, taka. To jest podstawa. I zanim dokonamy w takim razie finałowego wykonania naszego utworu, to jeszcze przypominam powrót do korzeni, czyli do początku naszego spotkania, mianowicie break. Przypominam break. Po tym breaku następuje pauza, a potem zaczynamy grać. Dzieje się to zarówno w trakcie utworu, jak i na początku utworu. Zagram więc całość, każdy ma swoją składową i wygląda to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Pa, pa. Dobra. Każdy z Was ma swoją składową, pamiętamy ją i próbujemy wejść we właściwym momencie. Przypominam, schemat jest taki. Tra, ta, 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 raz, dwa, trzy, cztery i wchodzimy. Okay? Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga, break. Dwa, trzy, cztery.
Dobra. W takim razie przechodzimy do rzeczy. Podczas wykonania finałowego utworu chciałbym powiedzieć, że będę próbował wami bezczelnie dyrygować. Nie obrażajcie się. Dyrygowanie oznacza między innymi wyciszanie całych grup. Ale uwaga, nic co pokazuję nie wchodzi w życie natychmiast, tylko będę odliczał cztery, trzy, dwa, jeden i dopiero wtedy pokazana rzecz wchodzi e, do życia. E, jeżeli e, zwariowana myśl będzie, żeby ktoś zagrał solówkę, to będę pokazywał solówka, będę pokazywał, kto będzie grał solówkę. Odliczam cztery, trzy, dwa, jeden. Nie przestajemy grać, tylko drastycznie się ściszamy, żeby pozwolić osobie solącej wygrać swoje solo albo przegrać. Dobra, to jesteśmy.